Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Rocket League'a. Słyszeliście właśnie śmieszkującego Dawidka 9226 oraz jest jeszcze z nami Jarro.
Elo, elo.
No.
Oczywiście linki do chłopaków będziecie mieli w opisie, a my sobie
Ej, joystick mi nie działa.
Mówiłem?
gramy na Orce dzisiaj.
Zobacz, jest tylko jeden ekspert i weteran. Nie ma masterów.
No może. Jarro, czemu nie pojechałeś?
No mówiłem ci, nie słyszałeś, jak mówiłem, że joystick mi przestał działać?
<laughs> Aha, okej, nie słyszałem, wiesz?
Ej, dobra. Goście.
No dobra.
Dobra. Pięknie, kurwa, zawracam. Wziął.
Środek!
Nie mam boosta.
No, nie, dobra, co ja zrobiłem?
Gry.
Ja się zatrzymałem w ogóle.
Łe. Co to było? Łe.
No ja się zatrzymałem po prostu, wiesz?
Pana... <laughs> Zobacz.
Tam jakiś...
Się zastanawiałem wybić to tyłem, przodem i stanąłem sobie w miejscu i ostatecznie nie wiedziałem, co mam zrobić.
Aha. To widzę konkretny rozgrywa się mecz teraz. Dobra, Green jedzie.
Jedziesz, Green.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra.
Środek został. Nie wierzę, co ja swakałem tam.
Łe.
Dobra, nic.
Wiesz, że...
Łe, wyjedź. Nie mam boosta, muszę wrócić, bo... Jedź Green, jak masz boosta.
Jestem, tutaj się kręcę cały czas, zobaczymy.
Łe!
Ale dostałem boosta?
To ja. No i patrz.
Patrz, nie mam jej.
Patrz, jesteś, kurwa.
No nie.
Gościu.
Patrz!
Nie ma, nie ma, nie ma, nie leci na...
Nie, nie mam boosta. No nie! Odbiła, odkleiła się od ściany. Myślałem, że zostanie na ścianie jeszcze chwilę.
Łe.
Patrz teraz.
Aha, tu boosta nie ma.
O.
Łe!
No, no to jakbyś Jarro trafił, to byś zabił.
Kurwa. Raczej.
No, dobra wrzutka.
O Jezu, co mi się odbiła. No, dachem trafiłem, gościu.
Dawaj!
Bij to!
No co ty, on zdążył tam też. Ej, no dobra, bo w trzech jesteśmy do tej samej piłki.
No.
Kurwa. Ej, no goście!
Ach, zablokowałem, że nie wybił, ale...
Nie ma co się napalać, wiesz, bo kurwa... No i chuj, to zrobiłem to samo co Jarro przed chwilą.
Ja jestem z tyłu. Ale czy ja zrobiłem freestyle'a pierwszy raz w życiu?
<laughs> No, niezły freestyle, gościu.
Gościu, patrz. Oni nie trafiają O.
No patrz. No nie trafiają, ale w bramkę nam trafili.
Dobra, moja, spoko, jedźcie, jedźcie.
Znaczy, co prawda.
No jak chciałem tyłem obronić, to kurwa jak?
No nie wiedziałem w sumie, wiesz co, sam się zawahałem za długo.
Aha. Dobra.
Wyjechał, będzie pusta bramka jak coś.
No nie.
No, ale trzeba mieć boost do.
No tak, gościu nie trafi oczywiście.
Został, został! Chuj.
Musiałem, bo on już jechał. Na piździe.
Ale ja bym szybciej od niego, wiesz?
No jebani, ty, co jest dzisiaj z nami, panowie?
No nie wiem właśnie.
Jedź do tego Green.
Co ty, nie trafię, daj spokój.
Ja ci powiem, Green, że ty musisz zmienić w końcu opcję kamery, wiesz?
Nie skaczę, muszę.
Chyba.
Bo na przybliżeniu nie widzisz, jak uderzasz przodem. Dlatego się zmienia kamerę na ciut dalszą.
No, będę musiał sobie...
Tak, uwaga.
No, to fajnie, żeśmy to zrobili.
Sorry, Dawid.
<laughs> To ja byłem.
Sorry, ale... Tak?
Sorry, no. Żeśmy we dwóch skoczyli. No, na szczęście nie było to w bramkę.
Wiesz to?
Ja pier...
Rozjebał.
Łej, dawaj zero!
Dawaj, Jaro.
Lekko, lekko!
Nie, nie, nie.
Nie wierzę.
Ja pierdolę.
Nie wiesz co? Chciałem bokiem. Chciałem bokiem.
Kur...
Ale trafimy, panowie.
Czaczek.
To już jest nasz czas.
Tak. Nasz czas to się zemści wszystko, że nie
Dobra, pięknie, Dawid.
I co z tego, jak te kurwy czterech
strzelamy.
Jak ja ci wrzucam jeszcze raz.
stoją, jak mam. Nie mam je, bo nawracałem.
Kurwa, gościu.
No nie, tak, ja se poleciałem, a on dołem to wybił. No super.
O kurwa, Jarosław.
Jak ja coś takiego uwielbiam, jak oni tak
Łe, gościu wyje, wyje,
Zostaw!
zagrywają.
wyje. Tylko nie strzel we mnie.
Odbij się, odbij się!
Odbiła się.
Odbiła się.
Gol.
Kurwo, pod poprzeczkę.
Jest, w końcu.
Mówiłem, że to jest nasz czas. Gościu. Ładny kurwa sztynks tam poleciał.
Tylko czemu my musimy zawsze nadrabiać, nie? Jak tracimy piersi.
Ale zobacz, jak my musimy się, stary, męczyć do tego.
Nie? Żeby jedną bramkę strzelić. Ja gościa raz uderzam i wpada.
Jadę do prawej wrzucę.
Do prawej mi to jebni, no.
Ja zostaję. Więc znowu będę się zastanawiał,
Jaro Green.
Dobra, no.
I powiedzcie mi, ludzie, jak tutaj człowiek ma nie przeklinać przy takiej grze, no.
jak to bronić.
Nie da się.
No nie da się, no normalnie.
Wiesz, o Jezus, nie.
O kurwa.
No nie!
Green, co?
A.
Czemu mnie popłeś? Czemu mnie...
No jak ty, Jaro?
Moja wina, kurwa.
Patrz.
Patrz, co tu się stanie, no
Patrz, co ja zrobiłem.
Patrz, patrz.
zobacz. Ja w to piłkę trafiałem po pierwsze, zobacz. Ja ją tu wybijam, a ty mnie podbiłeś.
Ty uderzyłeś we mnie. Ty uderzyłeś we mnie. Jak ja ją wybijałem.
No tak, tylko że obaj w nie trafiliśmy.
I zobacz, jakie oni mają proste bramki, to jest kurwa chore. No znowu z minutę będziemy się męczyć do bramki, jak nie dwie.
Tylko że czas zdąży nam się skończyć.
Oj chuj, o dobra, nice.
No sorry, Jaro.
Zostaw!
No kurwa!
<laughs> Tak.
Nie, no nie mogę, no.
Trafiłem w Jara, Dawid trafił we mnie. No w sumie wszystko zostało w rodzinie.
Dobra, bierzmy to, bo kurwa. Jedzie ktoś.
Nice.
Nie ma kogoś tu?
Dawaj,
Ja jestem, ale
Postaram się
Jaro.
z tyłu.
wrzucić. Nie. Jeszcze raz, macie. No kurwa szansa.
Odbij się.
Jak chuj, jak...
No nie, patrz jak wybił, ale to uderzył.
O kurwa, ale to Green teraz dojebał.
No nie, dobra.
Łe, ja tego nie...
No spokojnie, wybiję. Czy tak, czy tak, to bym to wybił, ale...
Gol!
Dawaj.
Gol!
30 sekund, nie wejdzie. Dawaj, Jaro.
No kurwa, nie mów do mnie dawaj, jak jadę po piłkę.
Dawaj. No nie, wybił, ja pierdolę.
<laughs> No, musiał.
No i chuj. 17 sekund. Chyba weź...
No nie, gościu mnie trafił, fuck off. Co za typ.
Jaro, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie ma, nie? Przeleciałem piłkę. Gol!
O Jezu.
Dobra, siedzi. Dogrywka, ja Nie, nie wierzę, że to aż tak się musimy męczyć.
Patrz, bo widzisz? Ja tu już przeleciałem piłkę, nie miałem jak drugi raz.
Gdzie on pole? Aha, wyskoczył.
No i 2-2, no. Dobra, do lewej.
Dobra, no mamy... No ale to i tak będzie dogrywka, zobaczymy, ja zostaję. Nie wiem, co ja dzisiaj robię w ogóle w tej grze, ale...
Masz.
Okej.
Dobra, lepiej mogliście nie...
No nie.
Czemu?
<laughs> Byłaby brama, dobra, jedźcie.
Bierzesz to?
No ja...
Łe, podrzucił, dobra, nie warte było marnowania boosta.
Dobra, tylko żeby teraz nie spierdolić tego, nie?
No tak, tylko że on to...
Aha. Wjeżdżaj, wjeżdżaj!
Jak mnie gościu wypchnął.
Dobra, wyjechałem.
No i chuj.
Dobra, wybijaj, wybijaj. Tylko... Masz!
Nice. No nie, i on
Nie no,
Ła, kurwa, obok mnie.
to bierze.
skurwysyny, czemu oni...
Japoniec, kurwa, Japoniec! Aj, wybijaj, Dobra.
Uważaj. Nice.
O kurwa, jeszcze raz poleciała tam.
Wypierdalam go.
No kurwa, Green nie trafił.
No i gościu też, przynajmniej tyle dobrego. Dobra, ja się cofnę może.
Ja pierdolę. Jeszcze raz!
Nie mam jak!
Jedź, Green, pomóż mu.
Jak jestem bez boosta? Sorry.
Jebany, no kurwa to...
No nie, musiał to trącić. Już też czekałem, że to spadnie. O, się wyjebałem w bramce naszej. Dobra.
No jebany kutas z tym Dominus.
Bierz, bierz ją.
Masz. Nie wierzę w to, stary.
Wybił to! Ładnie.
Zablokowałem tylko, szkoda, bo myślałem, że...
No ale to jest jeden chuj.
No przynajmniej zdążyliście się wrócić.
Dobra, dwójkę polecieliśmy, ale chuj. Twoja. O kurwa.
Jezu, gdyby nie to, to bym znowu trafił. Ale mają farta dzieci.
Lecisz? O kurwa.
Tak, tylko że przelecę, kurde.
No nie, no to tak musimy, kurwa, nie robić.
Nie, za długo... Nie, to ale farta mieliśmy teraz, naprawdę. Teraz to nas na...
No i chuj, dobra, co ja robię w ogóle?
Dobra.
Dobra, wybiłem.
Ja fucking bastard.
Łe. Wybił. Dobra, to strzelimy za to bramkę, za to, że kurwa rozpierdalają.
Odepchnąłem ich, macie pustą. Tylko, a szkoda, Jaro, że nie trafiłeś.
No dobra. Odbił, no ale tu nie miałem jak.
Easy.
Jak ja chłopie busta nie mam.
Dobra. Wchodzi.
Nie, no nie ma. Chodź.
No jak nie ma?
No już jest.
I jeszcze napiszę wam easy.
<laughs> Za te rozwalenie, tak?
Za te rozwalenie.
Trochę przyszło nam się pomęczyć. Co prawda ja nie wiem, co dzisiaj robię w tej grze, no ale nic, może w drugim meczu będzie lepiej.
Dobra, chociaż jeden wygrany <laughs> jest, kurwa.
<laughs> No, dokładnie. Nie no, może wygrajmy jeszcze jeden, będzie fajnie.
Weteran ekspert Korn z Japonii był jak z Japonii. Kurwa.
Co, wychodzimy do menu, nie żeby z tymi samymi nie grać.
No to nie, a to jest, co to jest?
Jak chcesz.
A nie, dobra, nie, dwóch zostało.
No to ja już wyszedłem, ej.
Tak, no to do menu daj Jaro.
Mhm.
Mów kiedy.
Żeby nie tego i może... Możesz już szukać w sumie od razu. Ty, ja myślałem, że Jarecki Dominusem gra, ty tym breakoutem jeździsz cały czas.
Mhm. To minus coś się spakał.
Ja się tak przyzwyczaiłem do tego, że ty byłeś na tym. Ej, ci sami.
No. To trzeba im wpierdolić teraz i konkretnie.
Corny Hanswer.
A to jest rankę? Nie.
Nie, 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 to zwykły.
Welcome. <laughs> To niezły English, kurwa.
<laughs> Dobra, ale jakiegoś im dolosowało.
Ty, a to Niemiec.
Dobra, jadę. Spróbuję na środek może.
Mogłeś chłopie do bramki strzelać.
Nie ma wybijania, goście. Oho, nie wiem, w kogoś przywaliłem.
Zostaw.
Wjeżdża Jaro. Teraz prawa, prawa, nice.
Nice, ładnie.
<clears throat>
Holy cow, kurwa.
Holy cow! Dobra, do lewej.
Jedź, Green.
Ja zostanę.
To ja pojechałem na prawo, nie ma opcji.
Muszę. No spoko.
No dobra, no to.
Nice, uuu.
Łe? Gościu?
Kurde, nie ma boosta. Serio? Dobra, tu boosta wezmę.
No kurwa, gol na czysto. Super, gościu!
No jest.
No, ale no leciało na słup.
Nie, wchodzi. Szkoda, że tą pierwszą piłkę, co zdjąłem z sufitu, musieli tak ruszyć chamsko. No ale nic, dobra.
O kurwa! Było
<laughs>
Ale był no.
blisko, nice.
Prawie. Prawie, prawie. No
Jedź, Green.
Dobra.
z jara perspektywy.
Dawid, cofnij się po busta, a on ci wrzuci na prawo.
Dobra, jadę.
No wrzuci.
No wrzuciłem na prawo, poszła aż pod jej bramkę, gościu.
No, dobrze. To dobrze.
O sorry, Dawid, ja...
No i sfakaliście to trochę, bo Dawid był na rozpędzie, kurwa, Tytana teraz. Dobra.
Aj, zdąży przede mną.
Dobra, zatrzymałem to.
No <laughs> już, dobra, dobra, dobra.
Ej, goście.
No nie, chciałem tak ładnie bokiem i dupa.
Dobrze.
O, nice w sumie.
Zostaw, zostaw! O kurwa.
No wziąłem ją. Ej, gościu, sorry, no chciałem, kurwa, wiesz, bo on by... O kurwa, to już nie biorę więcej. Nie ma.
Uwaga, jedzie jeszcze jeden.
No ale dobra, ale bez busta jeszcze. Łe.
<laughs> To niezłe było.
Holy cow! Ładna. No, ale dobra.
No, a szkoda, że nie miałem boosta w ogóle.
Wracajcie.
Już jestem.
Szkoda, że oni zapierdalają. Woo, baby!
Patrz, jak wrócił to.
No, ale on to trafi.
Lepsze to niż na bramkę, nie? Mniejszy stres, kurwa. O kurwa.
Ale ja fakam teraz też.
Łe, no i dobra, brawo.
Dobra, dobra. Nie trafi!
A wiesz dlaczego?
Nie trafi, bo ja się z tobą zderzyłem, wiesz, bo cię nie widziałem w ogóle, że tam stoisz, patrz.
Bo ktoś się pierdolnął.
Ty się cofnąłeś, ja jechałem i akurat, wiesz, ja miałem na piłkę kamerę i cię nie zauważyłem, dobra.
Dobra, 2-1, trzeba to utrzymać.
Nieźle, nieźle, panowie, nieźle. Wszystko jest w porządku.
Zostaje.
O kurwa, Jarro.
Pyk. No nie moja wina, że tak się odbiło. To czasami się trafi, a czasami nie, gościu. Łe, kurwa. Dawid, twoja. O, a to był Green.
Nie, minęła mnie.
Wrzucasz ją jeszcze raz?
Ja byłem ja.
No dawaj.
Nie no, ewidentnie chyba za dużo albo za mało Rocketa ostatnimi czasy, a coś nie wychodzi.
No kurwa, gol. Gol! No gościu! No.
No jest.
I rozjebał mnie. Ja na czym się mówiło?
F.
Na K chyba.
F.
F? Yo, pussy, stop pushing, man.
<laughs>
<laughs>
A oni coś spakali z mikrofonami, bo to nie słychać dobrze.
Jedziesz.
Zostajesz, to ja zostanę, jedź.
No to...
Aha, w sumie nie pojechał żaden z nas, dobra.
No, dobra. Ej, gol!
No nie!
Green!
Nie ma, nie ma.
Kurwa, teraz jest!
Obaj pojechaliśmy w tą samą... Nie, przestrzeli.
Dawaj, Jarro, leciutko technicznie. Jeszcze raz.
No, nie miałem boosta, Dawid.
Za długo.
Nie miałem cokolwiek.
No ja już jechałem, żeby ciebie popchnąć, więc wiesz.
Chciałem bombo. O kurwa.
No nie wierzę, że się z gościem tak zderzyłem.
Przeleci, przeleci. Kurwa, da...
No nie!
Green, chociaż...
Really?
Łe. No i chuj, no.
Nie wierzę.
Ja... Nie trafił!
No i drugi trafi, 3-2.
Ja to zjebałem. Ej, mów następny raz, że wyjedziesz po to. Bo patrz, myśmy się tu pomotali jak chuj.
Czy... Co?
Wcześniejszą piłkę.
Ale co miałem ci, Jarro, powiedzieć, jak nie trafiłem?
Wcześniejszą piłkę.
Ja wiem, ale co, no co, jak i tak mnie nie trafiłem? Jakbym ci powiedział, że w nią, nie wiem, wybiję czy coś, to wiesz.
Dobra, minuta, kurwa, z tego comeback może być dla nich jeszcze. Zostaw.
No wiesz. Dobrze, no i to była ma... O kurwa.
Hakuna Matata.
Łe. Łe!
Kurde. Czemu ja nie mam takiego farta, że wyskoczę, odbiję i ona się jakoś odbija tak śmiesznie, że wpada?
Bramka. Dawid, twoja.
Ja pierdolę, myślałem, że...
Jeszcze raz ją... Kurwa. Gnat jebany.
Rzuta.
No patrz!
What?
Łe! Dobra, ale mamy minutę, żebyśmy tylko tego nie sfakali.
No to po minucie, patrz.
Jestem bez boosta. Nie ma chuja. We wsi, kurwa.
Co tu się dzieje? Nice.
Dobrze. Jeszcze raz, Dawid. Łe.
Nie, ja wolę zostać z tyłu już, wiesz?
Znaczy jest green, nie?
No nie, nie trafię, co ty właśnie.
No właśnie nie ma.
Ja wyjechałem do przodu, już się cofam.
Dobra, uwaga, wyjeżdżaj.
No i niepotrzebnie.
No.
<clears throat> No jakbym tego nie trafił, to on by to wbił. Miał na prosto.
No i chuj.
Jeszcze raz idzie. I teraz już jest zjebane. I teraz jest kurwa zjebane.
No właśnie. 3 do 3.
Calculate. Mhm. Nice fucking calculate, mate.
<laughs>
<laughs> Dobra, no 36 sekund. Nie dzieci zostanę.
Dobra, odbij się, odbij się, zostaw go.
Odbiła się. Gol.
No nie, no. Ileż można?
Kurwa, zdjął mi to. Byłem bez boosta.
No nie, nie trafiłem w to jeszcze.
No i chuj, gol.
Nie mam boosta.
Wyskakuje ktoś po to?
Jeszcze raz, lekko. Kurwa, nie traf.
No leci, leci, nie trafił. Nice, dobra.
Gol, kurwa, 8 sekund.
Dobra, przynajmniej się za jedną bramkę zrehabilitowałem za to, co nie wyszło.
Calculate, my friend.
Kalkulator, dokładnie, dokładnie.
Jedziesz, green.
Niezły kalkulator, gościu.
Patrz!
No nie. Dobra, nice.
Gdzie kurwa będziesz, ja jeszcze cię steroryzuję. No jeszcze jedna mogłaby być.
Kurwa, chciałem.
Nie, po ziemi.
No, powiedziałem spadł.
W sumie dobrze chciałeś, ale nie wyszło.
Wiesz, bo czasami może się to kurwa agresor, kurwa.
<laughs> Dokładnie. No ja dostałem golkipera za jeden save, nieźle.
Tam jakiś hełm, kurwa, po niemiecki.
<laughs> A oni dalej chcą grać. Nieźle.
No, to nikt nie chcą.
Nie, chłopaki nie odpuszczają. Także ludziska, wielkie dzięki za oglądanie. Jak widać, brak skilla nadal pozostaje. Może to się wróci. Mi dzisiaj towarzyszył Dawidek 9226 oraz Jarro.
Elelelo.
Linki do chłopaków będziecie mieli w opisie.
Gdzie ma?
No sorry, Jarro, trochę się wciąłem. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku z Rocket League'a.